Dwie bramki Roberta Lewandowskiego. Legia Warszawa remisuje bezbramkowo z Lechem Poznań. Michał Probierz dowołał kolejnych piłkarzy na listopadowe zgrupowanie reprezentacji Polski. Szalony mecz pomiędzy Chelsea a Manchesterem City. Natomiast Napoli zmieniło trenera po kompromitującej porażce. Siemano, ja jestem Mateusz i witam Was na kanale N G N W. Kibiców piłki nożnej zachęcam oczywiście do dołączenia do nas i subskrybowania naszego kanału. A BETFAN, czyli sponsor tego kanału, ma dla Was specjalną ofertę bonus dwieście procent. Polega ona na tym, że wpłacacie na przykład sto pięćdziesiąt złotych, a możecie zagrać za czterysta pięćdziesiąt, a poza tym przy wykorzystaniu kodu N G N W dziesięć otrzymujecie freebet o wartości dziesięć złotych. Szczegóły całej promocji oraz pełny regulamin macie na dole w opisie. Zachęcam także do pobrania aplikacji na telefon. Życzę Wam miłego dnia i zapraszam do oglądania. Kibice mogli poczuć niemałe rozczarowanie wczorajszym ekstraklasowym klasykiem. Legia Warszawa, która podejmowała Lech Poznań, bezbramkowo zaremisowała przed własną publicznością. Piłkarze zaprezentowali nam niestety mocno zachowawczy futbol, a w pełnych dziewięćdziesięciu minutach na wyszczególnienie nie zasługuje tak naprawdę żadna sytuacja pod bramką rywala. A tak po meczu powiedział Zbigniew Boniek. Ten hit jest ciągle kitem, zawsze przedtem dużo się mówi, a potem wygląda to bardzo przeciętnie. Jeżeli strach przed porażką jest większy niż chęć wygrania, to wychodzą takie mecze. Chcę patrzeć na piłkę i widzieć drużyny, które chcą wygrywać. Po piętnastu kolejkach aktualnym liderem jest Śląsk Wrocław, a za nim kolejno Jagiellonia Białystok, Lech Poznań oraz Raków Częstochowa. Legia Warszawa do podium traci pięć punktów, ale rozegrała o jedno spotkanie mniej. Zupełnie odwrotny mecz do tego w Warszawie mogliśmy oglądać w Londynie, a dokładnie to na Stamford Bridge, gdzie Chelsea podejmowała Manchester City. Mnóstwo bramek z udziałem piłkarzy na światowym poziomie, osiem bramek i ostateczny wynik cztery do czterech. Rywalizacja pomiędzy dwiema drużynami weszła na ten najwyższy poziom po finale Champions League w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, gdzie City uległo The Blues jeden do zera i to Londyńczycy mogli zabrać do domu te uszate trofeum. W ten weekend to jednak ekipa Pepa Guardioli wyszła na prowadzenie po rzucie karnym wykonanym przez Erlinga Haalanda. Następnie do ataku przeszli gospodarze i po uderzeniu z główki wyrównał Thiago Silva, a kilka minut później kolejną bramkę dołożył były zawodnik Manchesteru City Raheem Sterling. Do szatni piłkarze udawali się jednak przy wyniku dwa do dwóch, ponieważ bramkę zdobył jeszcze Manuel Akanji. Chwilę po zmianie stron swoją czterdziestą dziewiątą bramkę w Premier League strzelił Erling Haaland i tym samym zanotował dublet. Następnie wyrównanie dał Jackson, a prowadzenie City znowu objęło po huknięciu Rodrigo. Jednak w końcówce meczu Palmer stanął przed byłym klubowym kolegą Edersonem, aby umieścić piłkę w siatce z jedenastu metrów. Obie drużyny po tym meczu mogą czuć niemały niedosyt. Taki Manchester City zmarnował okazję, aby odskoczyć na większą ilość punktów, a jeżeli Chelsea będzie cały czas remisować, to pozostałych drużyn długo nie dogoni. Spróbowałem jeszcze ustalić, kiedy to ostatni raz defensywa Pepa Guardioli straciła aż cztery bramki w jednym meczu. I okazuje się, że było to spotkanie z Leicester City we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku, które zakończyło się porażką dwa do pięciu.
Przed listopadowym zgrupowaniem reprezentacji Polski pojawiły się problemy. Michał Probierz w związku z kontuzjami Matiego Casha, Patryka Dziczka oraz Adriana Benedyczaka postanowił dowołać trzech zawodników w ich miejsce. Szansę na powrót do reprezentacji otrzymał Tymoteusz Puchacz, a dwójką pozostałych jest Mateusz Łęgowski oraz Karol Struski, który być może będzie miał okazję na debiut. Naszą reprezentację w listopadzie czekają dwa spotkania. siedemnastego listopada rozegramy eliminacyjne spotkanie na P G E Narodowym z reprezentacją Czech oraz dwudziestego pierwszego listopada mecz towarzyski z reprezentacją Łotwy. Bardzo dobrą wiadomością dla naszej reprezentacji mogą być dwie bramki Roberta Lewandowskiego w ostatnim meczu z Deportivo Alaves. Barcelona ten mecz rozpoczęła jednak fatalnie, ponieważ stracili bramkę w osiemnastej sekundzie meczu. Jednak na ratunek Dumie Katalonii przyszedł Robert Lewandowski, który najpierw uderzeniem z główki doprowadził do remisu, a potem także skutecznie wykorzystał jedenastkę i dał zwycięstwo. Dla naszego kapitana to pewne przełamanie złej passy, a to z tego powodu, że ostatniego gola zdobył dwudziestego trzeciego września w meczu z Celtą Vigo. Napoli chyba powoli może zapominać o obronie tytułu z poprzedniego sezonu. Po pierwsze, to w tym momencie do Juventusu tracą aż dziesięć punktów i co prawda do rozegrania pozostało jeszcze niemało spotkań, to jednak taką stratę może nie być łatwo odrobić. Co więcej, to w ten weekend jeden do zera przegrali z Empoli, a klub zdecydował się pożegnać obecnego trenera Rudiego Garcia. Klub doznał wcześniej porażek z Lazio czy Fiorentiną, a ta porażka z Empoli, czyli klubem, który znajduje się w strefie spadkowej, doprowadziła do zwolnienia trenera. Na następcę Garcii łączeni są Igor Tudor, który ubiegły sezon spędził w Marsylii, oraz Fabio Cannavaro. Zdobywca złotej piłki z roku dwa tysiące szóstego pochodzi z samego Neapolu i reprezentował ich barwy jako zawodnik. Jednak w swojej trenerskiej karierze jeszcze sukcesu nie odniósł. Był trenerem chińskich, a także arabskich klubów, a w roku dwa tysiące dziewiętnastym nawet trenerem reprezentacji Chin. Co ciekawe, to nawet przed Fernando Santosem był łączony z poprowadzeniem naszej reprezentacji, ale ostatecznie zawitał do Benevento, które po pięciu miesiącach i tak go zwolniło. Na dziś to koniec, dziękuję Wam za oglądanie tego filmu do samego końca. Zachęcam do jego ocenienia oraz subskrybowania kanału. Pamiętajcie o ofercie BETFAN, o freebecie z kodem N G N W dziesięć i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!